Witam wszystkich, z tej strony Spectra, a my wracamy do League of Legends i statystyk. A więc osiągnęliśmy 55 poziom. Jej! Jesteśmy w srebrze 4, ale ja jeszcze przejdziemy do rankingowych, ale tak, jeszcze to poprawię. Osiągnęliśmy ostatni punkt przed czwartym poziomem. Jej. I mamy 179 punktów maestrii. Oj, Brand się wysunął na prowadzenie. Znaczy na przedeko. Dobrze. Jeśli chodzi o historię gier, ostatnio dużo gramy na Urfie, bo jest. Więc w sumie fajnie. No właśnie, w tych rankingowych to wyszło tak smutnie. Znaczy, no srebro 4 i ostatnio w sumie przegrywam wszystko, co się da. Więc no tak. Ale mamy 33 punkty. Magiczna liczba. Z powtórek nic nie mam, odkąd mi nie działały statystyki. Jeśli chodzi o postacie, no staram się grać nie tylko wsparciem, że tak to ujmę. Tak to wygląda. W ogóle więcej gram ostatnio Lux, co jest dziwne. Trochę. Muszę zacząć nią grać rankedy, to może będę wygrywać. Chociaż B. Więc w sumie no, to są statystyki. Statystyki. Tak to wygląda. Neeko jest super supportem. W ogóle fajna postać. Swain jest też fajny. W ogóle tak przyjemnie się nim gra. Threshem nie wiem, o co chodzi. Czasami się dobrze gra, czasami jest... Pyke jest specyficzny, ale strasznie mi się podoba sam koncept supporta, który nie jest... No właśnie, nie jest cute, kawaii, jest taki straszny, mroczny i właśnie o to chodzi. Tak, taki powinien być support. To było z supportów. Jeszcze tutaj mamy dwóch strzelców.
Sivir i Tristanę. Tak, jestem bardzo słabym <laughs> strzelcem. Jeśli chodzi o środek, to tutaj zdecydowanie Ekko mi się najlepiej gra. Zoe próbuje, no ale nie wiem, czy można to <laughs> nazwać grą. No i tutaj z góry niewystarczająca ilość tych. Więc tak to wyglądało. Z kolekcji chyba nic tu... No właśnie, ten Brand nam wyskoczył przed Ekko, co jest w sumie... Wow, nie spodziewałam się tego. <laughs> Tak to wygląda. Czy mamy coś nowego? Chyba nie, chyba od ostatniego. Staram się też nie kupować jakoś za dużo tych postaci, bo i tak nie umiem nimi grać, <laughs> więc bez sensu. Wyszedł twój sklep z okazji cybernetycznych. Właśnie w sumie nie wiem z jakiej okazji, ale wyszedł i muszę przyznać, że zastanawiam się nad tą Neeko, bo 60%. I ten skin nie jest taki zły w sumie. No ale nie mam tyle w tym momencie, więc musiałabym dokupić. No zobaczymy. Przejdźmy do tego, co nas wszystkich interesuje, czyli skrzynki. I w ogóle mam jedną kulę cybernetycznych i w sumie jedna wygrana na Urfie. Znaczy niewiele nam brakuje do tej drugiej kuli, bo muszę przyznać, że zbieram raczej na kulę jednak. Ale uznałam, że no wiecie, w sumie w następnym możemy ją otworzyć przy następnej okazji, a i tak mamy tutaj dużo różnych rzeczy. Mało kul i skrzyń, co prawda, ale no są inne rzeczy, więc już poczekamy na nią do następnych statystyk. Tak więc przejdźmy do najfajniejszej zabawy, czyli otwieranie rzeczy. Od czego by tu zacząć? Może zacznijmy od tych kul honoru, bo w sumie w nich często wiele rzeczy nie ma. Właśnie niebieska esencja i fragmenty kluczy. Jej, ale super. Mamy tyle fragmentów kluczy. Możemy sobie kolejny klucz wykuć. Chociaż akurat u mnie z kluczami nie jest największy problem. No dobrze, teraz może te kapsuły. Mamy 5 kapsuł. Orianna.
Druga kapsuła. Lucja. Jej, ile niebieskiej esencji. Jinx. I Cho'Gath oraz Sona. I Morgana, Doktor Mundo, Fiddlestick. Wow, sporo tego było. Dziwnie. W sensie ze wszystkich było tak jeden, dwa bohaterowie, a tutaj nagle czterech, jeśli się nie mylę. Więc ciekawie, ciekawie. No dobrze, to teraz może odłamek losowego bohatera? Co to będzie? Kennen. Jej. No dobrze, została nam kula cybernetycznych, dwie skrzynie i dwie tajemnicze emotki. No bo z innych... No właśnie. Mamy token, udało mi się zdobyć trzeci token siódmego poziomu maestrii na Lux, więc możemy ją sobie odblokować w końcu. Chociaż muszę przyznać, że śmiesznie się tak gra z takim hehehe, myślicie, że mam szósty poziom maestrii, a tak naprawdę mam już siódmy. I mniej głupio na normalach <laughs> w sumie. Ale tak, zróbmy to. I to chyba będzie to, bo specjalnie mam odłamek. Tak, mam odłamek 3T. Uwaga, uwaga. Wow, nice. Gratulacje, udało Ci się osiągnąć kolejny kamień milowy Udało Ci się osiągnąć kolejny kamień milowy maestrii bohaterów. Zdobywasz poziom 7 arcymag na następującym bohaterze Lux. Okej, dziękuję, doceniam. Ach, ale fajnie. <laughs> Tak więc, jej, mamy to. Zobaczmy, jak to wygląda. Ach. <laughs> Kolekcja. Ach, ta niebieskość. Cudownie. I teraz nie mam żadnego z szóstym w sumie. Śmiesznie. Dobrze. To tak, wróćmy do skrzyni. Więc jej, mamy to. Teraz jeszcze jedna SK na Eko albo na Brandzie i będzie kolejny. Dobrze. <laughs> To teraz tajemnicze emotki. Pierwsza tajemnicza emotka. Basenowy pingu. Jaki słodziak. I druga emotka.
Uff. Ciekawe. Ciekawe. Evelynn, którą w sumie nie gram. Chociaż Pingu w sumie też nie gram. Dobrze. Przejdźmy do skrzyni, bo w sumie na to wszyscy czekamy i ja na to też czekam. Otwórzmy pierwszą skrzynię. Sona Kolędnik. Okej, to jest... Nie gram Soną w sumie i chyba nie planuję, ale to jest ciekawy skin. Jak będą trzy totalnie nie skiny, to sobie je rozmienimy. Będzie fajnie. <laughs> Otwieram drugą skrzynię. Panteon Piekarz, no proszę. W ogóle tak zauważyłam, że ostatnio na tych statystykach tak strasznie jojczę, że mech, jakie niefajne skiny, więc nie, pozytywna energia, jaki uroczy piekarz. I kolędnik. Kula cybernetyczna, otwórzmy ją, zobaczmy, jaki skin do postaci, której nie gram, wypadnie. <laughs> Wow! W sensie ten skin jest ładny. <laughs> W sensie, w ogóle, wiecie co? Jestem zła na Alior Bank, bo chciałam taką fajne konto z kartą z mistrzowską Ashe. Z kartą z mistrzowską Ashe. No i wchodzę do banku i mówię, proszę pani, słyszałam, że ostatnio zaczęliście współpracę z League of Legends i w ogóle super i gratuluję i chcę takie konto. A pani mówi, co? <laughs> Tak to było. Więc tak, jest mi smutno i mam nudną, zwykłą kartę. Ale jeszcze się pójdę do nich. <laughs> Jak ta karta przyjdzie, ta zwykła, że chcę taką z Ashe, która zbiera Riot Pointsy. Tak. I w ogóle teraz wypadła ta właśnie ta Ashe, więc to jest dobry znak, słuchajcie. Na pewno zdobędę tę kartę i to konto dla gracza. Więc wow! <laughs> Dodaję do łupów. I to jest odłamek. Nie, to nie jest. To jest odłamek? Odłamek, tak. I nie starczy mi na to.
<laughs> No dobrze, ale wow, nie spodziewałam się tego. Muszę zobaczyć, jak ta Ashe w ogóle wygląda w sumie, bo nie wiem. Ale jest ładna i w ogóle to jest jakiś super, jakiś... Ja myślałam, że go można tylko kupić, bo ona była mistrzowskie skiny. One są jakieś takie, że je się dostaje za coś, nie? Nie wiem. Nieważne. Tak więc wow, ale fajnie. Cieszę się. <laughs> Jednak nie zrobimy reloru. Relo. <laughs> Relo. Nie. <laughs> Nieważne. Wiecie, o co chodzi. Tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku League of Legends.